To był dobry sobotni poranek, szybki poranek. Wyszliśmy na prowadzenie. To prowadzenie nie jest zbyt wielkie, ale lepiej prowadzić niż być na drugiej pozycji. Będziemy starać się trzymać to miejsce, będziemy starać się też dobierać w odpowiednie opony. Teraz trochę kombinowaliśmy, ale wyszło to nam na dobre. Czasami jedziemy na cross, softy z hardami, czasami mamy trzy softy, jednego harda i tak takie miksy tutaj się sprawdzają. Nigdy nie przyszłoby mi do głowy, może nie, że nigdy, ale kilka lat temu nie przyszłoby mi do głowy, że będę w stanie pojechać tak szybko na różnych mieszankach opon i będę w stanie prowadzić w rajdzie Portugalii, będąc tutaj po raz pierwszy. Natomiast rajd jest jeszcze długi, mamy dużo odcinków specjalnych, długich do przejechania. Ta druga pętla, sobotnia pętla na pewno będzie bardzo wymagająca ze względu na duże kolejny, mnóstwo kamieni na trasie, więc będzie też trochę przypadkowości. Postaramy się być cały czas na drodze, być skoncentrowanym, bo to tutaj jest bardzo, bardzo ważne.